A my musimy eksperymentować, prawda? Musimy zmienić jakoś naszą taktykę. I dlatego ja wyszedłem z takim projektem, aby zabrać chłopaków, wziąć ich na jakąś relaksacyjną wycieczkę, na przykład do Niemiec.
Nie, ja się na to nie zgadzam, nie. To jest zły pomysł, bo chłopaki, oni muszą biegać. Oni muszą dużo biegać, na śródstopiu, nie na całych stopach, bo ta technika jest bardzo ważna. Tutaj powinien być 3 razy dziennie test Coopera, tutaj po każdym posiłku, to jak mycie zębów powinno być, no. No nie masz racji, Zbyszek, nie masz.
Nie mogę się z tobą zgodzić, Wojtek. Najważniejsza jest mentalność takiego zawodnika.
No właśnie. I taki zawodnik musi wiedzieć, że on musi być dobrze przygotowany.
Tak.
I jak się przygotować bez biegania? No ja nie wiem.
Właśnie. On musi wiedzieć, kiedy on ma podbiec do tej piłki, prawda? Kiedy od niej uciekać.
Zbyszek.
Wojtek, Wojtek, Wojtek.
Zbyszek. Zbyszek, nie mów tak do mnie.
Czemu?
Bo nie.
Wojtek, posłuchaj.
Nie, Zbyszek, nie. To już jest koniec. Odszedłeś od nas dobrze, jedź z chłopakami, odpocznij sobie. Już nigdy razem nie pobiegniemy.
Ale Wojtek, daj mi wytłumaczyć.
Nie. Już jest koniec. Do widzenia, do widzenia Państwu.
Ależ Wojtku, Wojtek.
Panie Zbyszku, jest pan bardzo zdenerwowany, także my może zaprosimy kolejnego gościa, pan tymczasem odpocznie i przygotuje się do dalszej dyskusji.
Serdecznie zapraszamy pana Witolda Wojewódkę.
O, prosimy tutaj o pomoc z zaplecza kogoś. Panie Zbyszku, musimy pomóc w zbieraniu tutaj akcesoriów. Panie Marianie, przepraszamy chwilowo telewidzów, zaraz wznawiamy program.
Zejdź mi upominki, zejdź. A co wy tu robicie? Lekcji nie macie?
Zapraszamy na miejsce. Moje pierwsze pytanie, co to za pudełka, które pan ze sobą tu przyniósł?
Więc jest to kolekcja pudełek, które skampiłem od uczniów w toaletach. Są podpisane. Ten numer 2 to są na drugim piętrze. Jeden to na parterze i tutaj, przepraszam, jeden to na pierwszym piętrze, a ten na parterze. I przyniosłem również ze sobą bardzo rzadką tabakę, Packard. Jest to tabaka, którą skampiłem w barze od Wiktora.
Jesteśmy pod wrażeniem pańskich zdobyczy i czy możemy prosić o krótki komentarz dotyczący ostatnich wydarzeń w pierwszym liceum ogólnokształcącym.
To jest paranoja. To jest nie do pomyślenia, że młodzież pije na osiemnastkach alkohol. Mimo wszystko.
Pawełku, skarbie, kochanie, kochanie, zapomniałeś kanapeczek, mamusia o tobie pamięta, zapomniałeś kanapeczek. Dzień dobry.
Witamy panią bardzo serdecznie i zapraszamy do studia do rozmowy. Może odpowie nam pani na pytanie, jak czuje się w sytuacji, gdy wszyscy już wiedzą o pani prawdziwej tożsamości.
Sława bardzo mi odpowiada. Czuję się świetnie jako osoba popularna. Cieszę się, że nie będę musiała ukrywać mojego talentu w szkole. Dlatego może zaprezentuję Państwu mój ulubiony utwór.
Ochrona.
Ochrona, wezwijcie ochronę!
Prosimy ochronę.
Weźcie.
Zapraszamy już, czas naszego programu dobiega końca. Zapraszamy przedostatniego gościa, księdza Piotra Lipkowskiego.
Słuchajcie, moi drodzy, kto na dzisiaj przygotował modlitwę? Dobrze, to na następną lekcję.
Bardzo cieszymy się z wizyty duszpasterza. Zapraszamy do rozmowy. Czy może udzieli nam ksiądz krótkiego komentarza?
Słuchajcie, moi drodzy, całkiem przypadkowo mam przy sobie tutaj taką gazetę, Świat Kobiety. Wszyscy wiedzą, że jestem miłośnikiem kina, kupiłem ją ze względu na film. Bardzo, bardzo ciekawy film, jedyne 12 zł, więc się skusiłem.
I zobacz, tu też biegają, tu też biegają. Nawet kobiety.
Na śródstopiu. I byłem ciekaw, co czytają dzisiejsze ekskluzywne kobiety. Przeczytałem tutaj wiele artykułów, szczególnie moją uwagę przykuł pewien kontrowersyjny artykuł. Mam tutaj dowody na to, że jest sponsorowany, są tutaj istotne fragmenty, mam tutaj zaznaczone, ale wam nie przeczytam, jest zbyt kontrowersyjny.
Myślę, że ma ksiądz rację, jesteśmy jeszcze na wizji, jest wczesna godzina, więc zapraszamy naszego ostatniego gościa, pana Janusza Petę. Dzień dobry.
Witamy pana bardzo serdecznie.
Bonjour.
Bonjour. Ponieważ nie udało nam się od nikogo uzyskać satysfakcjonującej odpowiedzi, w takim razie liczymy na pana, że to się stanie teraz.
Przypadkiem wszedłem w posiadanie takiego samego artykułu. Pozwolicie, że go przytoczę.
Ależ Januszu, jest dopiero godzina 19:30. Oglądają nas 4 miliony widzów przed telewizorem, w tym dzieci, które w tym roku pójdą pierwszy raz do komunii.
Myślę, że ksiądz ma rację, nie powinniśmy chyba tego przytaczać.
Don't piss, baby. Przytoczę. Otóż przez gardła młodych dziewuch przepływa coraz więcej alkoholu, korzystając z jedynego francuskiego zwrotu, jaki znają, Dom Perignon. W konsekwencji pijaństwa dochodzi do nierządu, rozpusty, a nawet seksu.
Karetkę, wezwijcie karetkę, omdlał.
Proszę wezwać karetkę.
A jeden...
Myślę, że w tym momencie powinniśmy przerwać nasz program.
Zdecydowanie tak, zapraszamy jutro o tej samej porze. Do widzenia, dobranoc.
Ja chciałbym jeszcze tylko coś dodać. W imieniu mojej klasy, czyli klasy drugiej A, w imieniu chłopaków z klas drugiej C i drugiej E, którzy nam pomagali, za co im dziękujemy. Chciałbym dodać, że wszystkie zdarzenia były przypadkowe. Pani Marszałkowska nienawidzi disco polo, nie wiedziała, kto to jest Shazam. Jak się dowiedziała, to dalej nie lubi. Ksiądz czyta damskie kobiety, ale tylko dlatego, że są tam filmy. Pan Peta nie czyta damskich kobiet, damskich pism. Dobra. Ja się normalnie nie mylę, tylko na apelach. Pani Stupińska lepiej przedstawia prognozę pogody i wie więcej trochę. Pan Wojewódka nie zażywa tabaki, Adam Monolik też nie zażywa, ale... No i pan Gostkowski nie śpi, nie? No i w ogóle wszystko było przypadkowe. I to była wyobraźnia nasza. I dziękujemy bardzo.
Pan Stefan Majewski jest cały czas selekcjonerem. Wie pan.
Niestety. Dziękujemy bardzo klasie drugiej A. Myślę, że wszyscy się nieźle ubawiliśmy. Nawet te osoby przedstawiane tutaj. Także dziękujemy jeszcze raz klasie drugiej A. Dziękujemy pani profesor Agnieszce Niklas. No i najpierw chyba poproszę jednak, żebyście poczekali, jak grzeczna młodzież, i żeby wyszli nauczyciele. Dziękuję bardzo.